Witamy Państwa bardzo serdecznie na gali Luksusowa Marka Roku dwa tysiące szesnaście.
Wspaniały, cudowny, uśmiechnięty, optymistyczny Mariusz Pujszo.
Jesteśmy w pięknym miejscu, w luksusowym, nowym, wspaniałym hotelu Zamek Biskupi w Janowie Podlaskim, który spełnia wszystkie wymagania związane z organizacją tak dużego wydarzenia i tak luksusowego jak Luksusowa Marka Roku.
Naprawdę pozytywnie, że cała Warszawa czy Polska tu przyjechała do Janowa, nawet ze świata ludzie trochę z Francji, tam Mauritius. Ludzie się bawią wesoło, odrywają się od codziennych spraw, poznają się. Ja to już mi wizytówek zabrakło.
I came here in order to promote.
Przyjechałam tu przede wszystkim po to, by promować moją firmę. Mam nadzieję poznać ludzi tego wieczoru, którzy chcą czegoś się dowiedzieć na temat firmy Barrier. Dlatego zapraszamy wszystkich, by odwiedzili i zostali w naszych hotelach.
Dzięki takim spotkaniom możemy nawiązać wartościowe kontakty i wypromować własną markę. Dlatego doceniamy możliwości, jakie daje nam to wydarzenie, by poznać ludzi, których chcemy poznać, by zainwestowały lub odwiedziły Mauritiusa. Nie jest to tanie miejsce, ale dzięki takiemu wydarzeniu możemy zachęcić do zainwestowania w naszą firmę.
To jest wręczenie i docenienie tych marek roku, które są, zasługują na miano luksusowej marki roku, a była tutaj takie małe targi i niektóre firmy się prezentowały, także no, ciekawe y, osiągnięcia i produkty.
Myślę, że potrzebujecie tego rodzaju wydarzeń, w szczególności po to, by poznać i dowiedzieć się, co ludzie prezentują, jaki rodzaj biznesu Polacy mogą zaproponować. Jestem przekonana co do słuszności kontynuowania tego typu wydarzeń.
Ja sam jestem zaangażowany w cały szereg inicjatyw związanych z promocją firm i wiem o tym, bo to prowadzimy na ten temat badania, że dobrze zorganizowane i także nagłośnione przez media oczywiście imprezy tego typu, jeśli jest wiarygodny organizator, który jest gwarantem, że wyróżniane są naprawdę dobrze firmy. Otóż jeśli jest zestaw tych wszystkich czynników, to wtedy firmy deklarują istotną pomoc w prowadzeniu swojego biznesu. Ja myślę, że to jest bardzo dobrze, bo przecież na tym właśnie nam zależy, żeby dobre firmy odnosiły sukcesy.
Chyba najbardziej luksusowym jest to, że może się spotkać tutaj grupa kilkuset osób, która tworzy przyszłość polskiego biznesu tak naprawdę. Największą wartością jest to właśnie, że one się tutaj spotykają, rozmawiają o tym i dają sobie tak zwany power na pójście do przodu.
Myślę, że Polska będzie silna wtedy, kiedy będzie miała silną klasę średnią, wtedy, kiedy będzie miała silnych e, przedsiębiorców. I wydaje mi się, że ten optymizm, który został tutaj zakomunikowany jako taka główna, a, nadrzędna myśl, e, powinna nam przyświecać, bo bez szczęścia niczego się nie zrobi, niczego się nie osiągnie.
Luksus to nie tylko pieniądze. Uważam, że luksusem jest także styl i jakość.
Jak często podkreślam, te, to nasze dzisiejsze spotkanie, ta gala, ona jest również po to, żeby stworzyć fajną taką atmosferę biznesowo-towarzyską, gdzie ludzie mogą sobie porozmawiać o, o interesach, mogą się poznać, mogą wymienić doświadczenia, poglądy i, i to jest, mi się wydaje, równie ważne jak, jak, jak ten odbiór statuetek.